No i teraz nagrywamy to wszystko na YouTube'a. Kochani moi YouTube'owcy, bardzo was kocham, że jesteście tam wciąż. Mimo że ja przy tym kryzysie zaniedbałam, zapomniałam o tym YouTubie zupełnie. I o tych moich filmikach, które no sami musicie powiedzieć, jakimiś tam akcjami strasznymi nie są przepełnione. Chociaż każdy taki kotek, jak taka Agatka z taką dupeczką do góry, to jest akcja. Przecież oswajanie Agatki to jest cudowna historia. A tutaj bawi się Melunia. I co, zabiłaś motyla? Przestał działać? Przestał? O ty. Ta Melunia się bawi motylkiem. Bardzo pięknie. Ona jest koteczką, która bardzo lubi się bawić. To jest w ogóle kot ideał. Nie trzeba jej oswajać, jest cudowna. Zaraz przychodzi do człowieka. Daje się miziać, mruczy. No i bardzo lubi się bawić, więc ona się absolutnie nadaje do dzieci, które chciałyby się z nią bawić. Jest łagodna, jest kompletnie nieagresywna w żadnym stopniu. No ale tak jak mówiłam, jeśli uda jej się na czas wyzdrowieć, no to ona jest już wypatrzona przez pewną rodzinkę i będzie mieszkała w przepięknym kraju, który nie jest nad Wisłą. <laughs> Ale musi wyzdrowieć, żeby można ją było zaszczepić przeciwko wściekliźnie i wtedy dopiero odczekać kwarantannę. No i wtedy dopiero wszystko się będzie działo, więc to jeszcze, oho i trochę. A tutaj myje się kochana nasza Agateczka. Agateczka się myje, nasza cudna. No moja kochana Agacia. A czy ja bym cię mogła wziąć na ręce, jak myślisz? Spróbujemy? To będzie chyba za dużo dla ciebie. Za dużo będzie. Kochanie. Oj, kochanie. Jak ślicznie, jaka dupka, ta dupka do góry. To jest taka piękna sprawa. Tak, moja malutka? Ojej, jak ty chcesz, jak ty prosisz, jak ty lubisz mizianko. Widzisz, jaki ty jesteś miziak? A udawałaś taką niedostępną i za każdym razem musisz na mnie nasyczeć. Tak okropnie, że każdy by się przestraszył. A ja się nie przestraszam, bo ja już ciebie znam. I wiem, że ty tak robisz tylko i wyłącznie dlatego, Że po prostu ten strach jest na początku taki duży, a tak to byś nie chciała. Tak to byś chciała u cioteczki już na kolankach siedzieć i na rączkach być tulona, tak? To jeszcze przyjdzie wszystko z czasem, moja malutka. No, Agatka też jest wypatrzona, słuchajcie. Agacia też jest wypatrzona. Melunia się dalej bawi. Koteczki pojadły, nawet nie za dużo, bo one nie są straszne żarłoki. Ale ładnie pojadły. Wiesz co, a co byś powiedziała, Agatko, jak ja bym ciebie, kochanie, troszkę wyczesała? Wprawdzie, no nie mam mojej ulubionej szczotki tutaj, szczotko grzebienia, ale może tym, cio? Popatrz, to jest taka szczoteczka, widzisz? Nie ma się co jej bać, bo ona robi bardzo przyjemne rzeczy. O, zobacz, no ta szczoteczka to już jest lepsza niż rączka. Prawda? O tak. Dupka do góry i wszystkie włoski, które na wiosnę wychodzą, wyczeszemy. Żeby Agatka była taka piękna, taka piękna. Ale czy ty musisz akurat siedzieć w tym miejscu, bo tu mi tak przeszkadza ten słup. Wiesz? O, jakie mruczenie. Widać, że ty jesteś moja ulubienica, prawda? Bo ja ci poświęcam tak dużo czasu. Tak, tobie poświęcam, a Melunia musi się sama bawić. No. Co tam się stało? Motylek się zaklinował. A co to się z nim stało? Zdech motylek? Wstawaj, motylku. Popatrz, co z nim? Co z nim? Dlaczego on tak się zachowuje? Musimy go chyba wyżej zrobić, wiesz? A tam Ritka się próbuje dostać do nas. Ale to chyba troszkę jeszcze za dużo, nie? Żeby Ritka się dostała. Ślicznie, ślicznie, ślicznie Agatka wyczesana. Będziemy ciebie teraz czesać, bo ja widzę, że ty uwielbiasz. Uwielbiasz po prostu czesanie, a będziemy mieli mniej kłaków. Bo w tym pokoju to jest jedno wielkie zakłaczone środowisko. Tak? Powiedz wszystkim, że jesteś cudownym koteczkiem. I fajnie, że ktoś to już zobaczył.
Ech, głupia ta zabawka, co? Czekaj, zrobimy inaczej. Wiesz co, podniesiemy ci, kochanie, troszkę tak. Tu zegniemy wyżej, wiesz? Zrobimy tak, żeby ten motylek troszkę szedł wyżej. O, może teraz będzie troszkę bardziej atrakcyjny. No nie, bo cię prosto w paszczę. On jak się tak zatrzyma gdzieś. No już się znudziłaś, nie? Czekaj, a zobaczymy, co Agatka na tego motylka. A ja się z tobą pobawię wędeczką, dobra? Poczekaj. Agaciu, a co byś powiedziała na takiego motylka? No widzisz, przyszła Mela. Czekaj, ja wezmę wędeczkę. Poczekaj, czekaj, czekaj. Wezmę wędeczkę. Wpadłam w tunel. Usiłuję wszystko robić jedną ręką. O. Hej. Melunia, chodź. Tak, o, Melunia, słuchajcie. Tak jak mówiłam, Melunia to jest kotek zabawowy. Pokój jest rozniesiony, bałagan, bo koteczki pewnie szaleją, jak mnie nie ma. Mam przynajmniej nadzieję. Nie, Agatka? Nie, nie chcesz się tym bawić? To jest dla głupich, prawda? A nie dla mądrych kotków. No dobra, to wyłączymy. No, chodź. Przyjedzie do was kolega i jestem bardzo ciekawa, czy wy się dogadacie. Czy wy się dogadacie, kochani? Czy wy się dogadacie, moje skarby? Kolega jest wspaniały. Piękny kotek. O, Agatka idzie do nas. Hej, Agaciu, chodź. No, dawaj, dawaj, dawaj. Puść, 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 puść. Puść, kochanie, puść, puść, puść. O, tak. Agatka też by chciała. Też by chciała, moja kochana. Też. No ruszaj łapą. Ruszaj łapeczką. Tak, ty bardzo lubisz się bawić też. Tylko ci Mela nie pozwala za bardzo, bo Mela jest... O, bo Melunia to jest bardzo zabawowy kotek. Więc ta para będzie musiała mieć dwie osoby do zabawy. Jedna osoba się bawi z Melą, a druga osoba się bawi z Agatką. Daj ty potworze, ty. Dawaj mi. Ty drapieżniku, ty dziki kocie. Upolowałaś mychę? Da mycha chce uciec. Dawaj mychę. Tak, dawaj, dawaj. Oj, jaki piękny fikołek. Tu, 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 tu. Brawo! No, Melunia. Ale słuchajcie, dzisiaj zupełnie inny kot. Zupełnie inaczej oddycha. Ja nie słyszę, żeby ona miała problem z oddychaniem przez ten nosek.
No może ciuteńkę jeszcze słychać, no ale jest olbrzymia poprawa. Agaciu, moja kochana, chodź do ciotki na kolanka. Widzisz, jaki motylek? Puścić ci go? No zobacz. No zobacz. No, pogoń go troszkę. Nie. Nie, motylek cię w ogóle nie interesuje. W ogóle ciebie nie interesuje motylek. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Ci potworze, ci potworze. Ci, ci, ci. Ci moje ci. Dawaj. Hop. No hop. Ale mam, słuchajcie, znowu cudowne kotki. Ja nie wiem, każdy z nich to jest po prostu cudo. Chociaż są takie okazy, jak Chałka Bułka na przykład, jak Waleska, jak Kleo, które wymagają więcej. Tak. I całe szczęście mogą to robić w swoich domach, bo gdyby tutaj siedziały, to by się nigdy nie oswoiły. A Agaćka, ojej, ojej, a dlaczego tak uciekłam? Przed cioteczką swoją uciekłaś? No co ty? Cioteczka chciała cię tylko pomiziać, pogłaskać, ale teraz jesteś błyszcząca, jaka piękna. Moja kochana, moja. Spróbujemy cię podnieść następnym razem, tak troszeczkę, prawda? Na przykład weźmiemy tu pod brzuszek, pod paszki i troszkę ciebie uniesiemy, albo w ogóle cię zacznę uczyć, że tutaj się też rękę wkłada, prawda? Tutaj, o, pod paszki, żeby kotka unieść. Pokaż uszko. No piękne, piękne uszko masz. No bardzo jesteś ładny koteczek, bardzo, bardzo. Oj, a co to było? A co to było? Co to było? Cuda, cuda, cuda. Aha, jeszcze damy wam coś. Damy wam jeszcze, zapomniałam o jednym suplemencie. Dobra, kochani, nagadałam się, nazachwycałam, opowiedziałam. Zobaczyliście kotki i żegnamy wszystkich. Do następnego. Pa, pa.